Spotkaliśmy się dzisiaj na polu należącym do hodowli zwierząt i nasiennictwa roślin Polanowice w województwie kujawsko-pomorskim, żeby zapoczątkować projekt pod nazwą Akademia Agrihandlera. Głównym założeniem projektu jest zmniejszenie kosztów produkcji mleka, poprawa jakości gleby oraz zmniejszenie emisji do atmosfery szkodliwych substancji poprzez wykorzystanie nowoczesnych technologii pielęgnacji użytków zielonych oferowanych przez naszą firmę. Chcemy zbadać wpływ zastosowania różnych kombinacji unikalnych technologii pielęgnacji oraz podsiewu autorskiej mieszanki nasion traw przygotowanej przez profesora Łyszczarza na jakość, ilość i skład trawy. Te parametry mają kluczowe znaczenie dla składu paszy, a w konsekwencji przekładają się na koszty produkcji mleka. Poprzez ten projekt, badania, analizy i ich publikacje chcemy pokazać rolnikom, że zbliżające się przepisy dotyczące Zielonego Ładu i zakazu rozlewania powierzchniowego gnojowicy są nie tylko przykrym obowiązkiem, a mogą w znaczący sposób przyczynić się do poprawy ekonomiki gospodarstwa. Przy współudziale naszych partnerów naukowych, czyli specjalistów z Politechniki Bydgoskiej imienia Jana i Jędrzeja Śniadeckich, będziemy badali konsekwencje zmiany technologii pielęgnacji trwałych użytków zielonych na skład chemiczny i biologiczny gleby, a także na gospodarkę wodną na testowym obszarze. W dniu dzisiejszym dokonaliśmy aeracji na testowych polach. Zrobiliśmy również aplikację doglebową gnojowicy. Kolejnym etapem projektu będzie podsiew trawy przygotowanej przez profesora Łyszczarza i podsiew ten nastąpi w ciągu 7 do 10 dni od dnia dzisiejszego. Następnie będziemy czekali na pierwszy pokos, który również będzie dokonany za pomocą naszych urządzeń. Zbierzemy tą trawę, zbadamy ją pod kątem zarówno jakości, jak i składu trawy, a później przekażemy to naukowcom do dalszych badań, między innymi kiszonki.